Nie, jestem bardzo, jestem bardzo zadowolony, ponieważ Ola wróciła z Euniką po tygodniowej nieobecności.
Napij się kawy. Też się stęskniłem już za Euniką.
Jesteś creepem. Jesteś konkretnym creepem. Siema, tutaj Łukasz Łuki Woźniak.
I Przemek, Przemek, Przemek.
<laughs> Mówisz szczerze Przemek, to nie ma sensu.
Ja sobie zmieniam.
Mów po prostu Przemek.
Ale nie, można, nie można mieć zmiennej, zmiennego imienia? Kto powiedział, że trzeba mieć stałe?
Można, mo, można mieć zmienne imię, ale bez sensu jest mieć trzy razy to samo imię. W dzisiejszym odcinku videocastu mówimy o grze Puerto Rico. Jest to nowa edycja gry, która istnieje już od dawna bardzo. Jest to gra, która, uwaga, bardzo długo utrzymywała się na pierwszej pozycji rankingu Board Game Geek, czyli największego serwisu planszówkowego na świecie. Ale spadła i szczerze mówiąc nie jestem na tysiąc procent pewien, co jest teraz na pierwszym miejscu, ale to jest gra z czołówki. Dwóch do pięciu graczy. Partia trwa według pudełka dziewięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu minut. Ja bym powiedział, że od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu, może do stu, może do dwóch godzin już max.
Mhm.
No i jest to gra strategiczna, ekonomiczna, jakkolwiek by to nazwać. Spójrzmy, co tu mamy. Pokażemy Wam, na pewno jeśli chodzi o to, co Wam pokażemy, to pokażemy Wam tylko i wyłącznie krótki przegląd tego, jak wygląda gra dwuosobowa. Troszeczkę się różni od trzy do cztery, pięcioosobowej. Są też dodatki w grze. Mamy jeden dodatek i mamy drugi dodatek, więc to jest też...
I one są od razu przy zakupie, tak?
Tak, one są od razu tutaj, nawet na pudełku dali, że zawiera dwa rozszerzenia.
Uuu, czyli taki po prostu jest nakład. Okej, fajnie, bardzo fajnie.
Tak, to jest duży plus od razu, o czym powiemy zaraz zresztą. No ale podstawowa gra to jest to, co tu widzicie, czyli sporo budynków. W dwóch graczy powinno być ich mniej, ale już mi się nie chciało tego rozkładać na nowo.
Mhm.
I każdy ma swoją planszę, każdy ma swoją plantację, mamy pieniążki i mechanika to są te postacie, czy te kafelki. Mamy ich siedem, oni, ta ilość ich się różni w zależności od tego, ilu graczy mamy. No i działa to tak. Wybieram jakąś postać, na przykład, nie wiem, wezmę sobie plantatora i nowe plantacje bierzemy. Ja mogę zamiast plantacji kamieniową, więc wezmę sobie kamieniową. I ty, Przemo, bierzesz jakąś plantację.
Mhm. No to ja sobie wezmę tytoń.
Odrzucamy, pojawiają się nowe kafelki. I teraz Przemo wybiera postać.
Mhm. No to powiedzmy, a mamy trzy złote na początku, tak?
Tak.
To powiedzmy, że ja sobie wezmę budowniczego i mogę coś zbudować o jeden y, dublon mniej.
Tak.
Więc y, ja sobie wezmę taką sprawę.
Mhm. Przemo kupuje sobie przytułek i ja za Ziko kupuję sobie małą farbiarnię. No i teraz widzicie, jak to działa. Ktoś wybiera postać, on dostaje, jakby wykonuje akcję i ma pewną premię, a wszyscy pozostali gracze, zgodnie z ruchem wskazówek, wskazówek zegara, też wykonują akcję tej postaci i w grze trzy, cztery i pięcioosobowej jest tak, że każdy weźmie jedną i runda się kończy. W dwuosobowej każdy bierze trzy, więc runda się kończy, jak zostanie tylko jedna odkryta, więc jest to troszeczkę inne.
Mhm.
A no to ja sobie wezmę burmistrza, więc bierzemy kolonistów. Ja biorę jednego i jednego stąd.
I ty bierzesz jednego i teraz uzupełniamy dwóch. I twój ruch.
No to biorę dublona.
Mhm. Poszukiwacz daje muziko. Ja biorę sobie nadzorcę, czyli produkujemy surowce. Ja dostaję jedno indygo, bo mam jeden tutaj pracownik i jednego pracownika tutaj, ale jako że dobrałem, dostaję jedno dodatkowe. Przemo, nie bierzesz niczego. I teraz kapitan czy kupiec?
Mhm. No i każda z tych rzeczy jakby...
Nic ci nie daje.
Dokładnie, no ale wezmę kapitana.
No to ty bierzesz kapitana, nic ci to nie daje. Ja dwa towary muszę wysłać na statek, dostaję za to dwa punkty zwycięstwa. I teraz został kupiec, który pozwala sprzedawać towary za pieniążki.
Mhm.
Kładziemy jedną monetę na kupcu, jest bardziej korzystny, odkładamy kafelki i drugą rundę rozpoczyna Przemo. I tak to działa.
Mhm.
W trzech graczy jest sześć kafelków, wybierzemy trzy i na trzech kładziemy po monecie, więc trochę szybciej przybywa kasy. W czterech jest siedem, w pięciu jest osiem, więc zawsze trzy kafelki zostają i w nowej rundzie te kafelki są fajsze. Prawda?
Tak, zgadza się.
I teraz tak, dodatki może najpierw szybko pokażę, a potem przejdziemy do y, oceny.
Mhm.
No więc pierwszy dodatek to są fioletowe budynki, których jest sporo, ich jest prawie tyle, co jest podstawowych budynków beżowych. I przed grą możemy wybrać wspólnie albo jakąś zrobić taki draft, że one leżą i je dokładamy.
Mhm.
Więc zmień i wybieramy, które budynki będą, a których nie ma. Więc de facto, nie wiem, połowy z tych nie będzie i będzie trochę z tych.
Mhm.
Więc po prostu więcej różnorodnych budynków, e, małych i dużych, a duże budynki to są misje na koniec, w ogóle budynki dają punkty i działają, jak leży na nich kolonista.
Mhm. Mhm.
Drugi dodatek to szlachcice, czyli tacy bardziej wartościowi koloniści i więcej budynków, które, o, to nie jest to, które kładziemy na odwrocie tej planszy, więc jest po prostu więcej budynków. Można wybrać jeden z dwóch dodatków, można zrobić totalny miks. Ostatecznie wpływa to na to, jakie są budynki i jakie strategie można zrobić. Bo cała gra zamyka się w tym, że muszę jak najkorzystniej wykorzystywać postacie i jak najlepszą maszynkę do tworzenia kasy i punktów i rzeczy sobie wyprodukować i jest, no, opcji na to dużo.
Tak, to prawda.
E, Przemo, jak Ci się podoba Puerto Rico?
Puerto Rico podoba mi się bardzo. I y, kilka rzeczy może na początku, które mi się mniej podobają.
Mhm.
Mniej mi się podoba niewiele rzeczy i to są raczej szczegóły.
Mhm.
Um, ale um,
A Ty przygotowany przyszedłeś dzisiaj, widzę.
no trochę sobie myślałem o tej grze, bo, bo ją bardzo lubię. Um, trochę mi się nie podoba to, że y, tutaj jest na planszy mamy wytłumaczone, um, co oznaczają jakieś kafelki.
Mhm. Tak.
Natomiast nie ma tego tutaj wytłumaczone. I jeżeli podejmujemy szybko decyzję, to musimy sobie patrzeć na nadzorcę i tutaj mamy napisane tylko, jaką ma super ekstra rzecz, a muszę sobie tutaj sp- sprawdzić, co to oznacza.
Tak, na kafelkach same. Mhm.
I to jest rzecz na samym początku, bo później już wiadomo, że, że pamiętamy, co jest co.
Tak.
Ja wciąż czasami jeszcze muszę spojrzeć, więc to, mogło, to jest mały szczegół, mogłoby tam być.
Poza, tak.
To jest prawda.
Tak naprawdę y, ta gra nie ma jakiegoś super klimatu em, tego transportowania surowców, produkcji tego czy czegokolwiek innego, ale to nie jest wcale minus, myślę. Bo fajne jest tak naprawdę, tutaj ten klimat nie jest aż tak potrzebny.
Mhm.
Fajnie się gra wciąż, gdy, gdzie ten klimat jest tam gdzieś tam z tyłu trochę, z boku.
Mhm. Tak. Trochę tego klimatu jest, on jest taki bardziej w tle, czyli na przykład budynek, który jest portem, rzeczywiście jest portem, nie? Albo nabrzeże, mały targ i tak dalej. Czuć różnicę między tymi towarami, w miarę jest tego klimat jakiejś tam kolonizacji, no ale o, oczywiście, no jest to eurogra, więc ten klimat jest obok, a nie jest w centrum.
Tak. Zgadza się. Mhm. Fajne są grafiki, fajne są te budynki, trochę czujemy, że to jest duży magazyn, mały magazyn, jakieś tam różne rzeczy.
Mhm. Tak.
Natomiast wciąż to, co mi się najbardziej podoba w tej grze, to jest właśnie taki fajny sposób do tego, żeby robić punkty, który nie jest banalny, nie, nie polega na tym, że, że jest jakiś jeden złoty środek, że można pójść naprawdę w mnóstwo rzeczy.
Mhm.
Gra zarówno wieloosobowa, jak i dwuosobowa tak naprawdę jest fajna. Nie?
Tak.
Nie jest tak, że ta gra dla trzech jest super czterech, a w dwójkę jest lipa, bo przez to, że tak naprawdę jest tutaj pozmieniane z tymi kafelkami, że dobiera się ich więcej, to jest tak.
Tak. Tak, skaluje się naprawdę spoko gra i też nie jest tak, że my jesteśmy wyłączeni, ponieważ gdy ktoś robi ruch, to my robimy ten sam ruch.
Tak.
W pewnym sensie robimy ten sam ruch, on robi go pewnie efektywniej, albo może my go w ogóle nie zrobimy, bo wyczuł moment.
Zgadza się. Tak. Tak.
I to też mi się podoba w tej grze, że jest interakcja taka, powiedziałbym, trochę negatywna, trochę pozytywna, czy taka trochę bezpośrednia, trochę pośrednia, w której wybieram to, co najbardziej pasuje mi, ale zarazem to, co najmniej pasuje innym graczom.
Tak.
Więc mogę wybrać plantację i ty ewidentnie, no okej, plantacja to jest zły przykład, ale mogę wybrać nadzorcę i ty nic nie wyprodukujesz.
Mhm.
Burmistrza ty nic nie kupisz. To, co robimy, ma wpływ na naszą grę trochę przez dłuższy czas niż tylko teraz.
Tak.
I to jest moim zdaniem super, ponieważ de- te de- decyzje stają się o wiele mniej oczywiste.
Ostatecznie i tak bardzo rzadko się zdarza, że zostają ci kafelki, które ci nic nie dają. Może na początku, ale to nie jest tak, że Łukasz mnie zablokuje i ja nie mogę zrobić ostatecznie nic.
Mhm. Tak.
Po prostu pójdę w inną, w inną rzecz.
Mhm.
Za chwilę ja jestem pierwszy i to ja mogę bardziej zablokować Łukasza.
Mhm. Tak.
Więc, więc ja lubię tą grę właśnie pod tym względem, że ja mogę grać przeciwko tobie, ale nie muszę i wciąż teoretycznie i praktycznie tak naprawdę mogę wygrać.
Mhm. Tak. Tak. Tak, bo wciąż robisz swoje punkty i robisz swoje i tak naprawdę ciekawe jest też to, jak się zdobywa punkty, bo zdobywa się punkty z budynków, z różnych dodatkowych rzeczy, ale trzeba wysyłać te towary, więc trzeba je produkować i trzeba wyczuć moment kiedy i ten aspekt cały tego, że nie mogę, za-, że mogę tylko jeden towar zachować, po tym jak wysyłam kapitana, mogę zostawić tylko jeden towar.
No. Tak. Mhm. Tak.
I jak są dwa statki przyblokowane, bo w jednym jest indygo, a w drugim jest coś, a ty nie masz tego, no to sorry, wywalasz towary.
Mhm.
Więc to jest bardzo, bardzo ciekawe.
Jak się gra, jak się jest nowicjuszem i gra się z doświadczonymi graczami, to oni mogą trochę cię zjeść.
Tak.
Ale już od drugiej rozgrywki tak naprawdę można spokojnie poczuć, co tu się dzieje, obrać jakąś strategię, ciułać punkty.
Mhm.
Fajnie się też uczy tej gry. Kolejne, kolejne partie to jest ups, mógłbym, dwie rundy temu mogłem zrobić to i bym teraz nie był w takiej sytuacji, w jakiej jestem.
Mhm. Tak. Mhm. No więc ostatecznie ja myślę, że to jest fajna gra dla wielu osób, bo to jest decyzyjność, która nie paraliżuje, która nie powoduje, że nagle po prostu ktoś siedzi i no co, oblicza, który kafelek ma wziąć.
Mhm, tak. Mhm. To jest prawda, no, nie ma za dużych, za dużego czasu oczekiwania w tej grze.
I, więc tak. Mhm.
Pomimo tego, że cała partia może być dosyć długa w pełnym składzie, czy w czterech, w pięciu, w pięć osób, ale i tak nie jest to nużo, nie jest, nie dłuży się, nie, nie jest to nużące, tak się mówi.
Mhm. Tak. Więc to idzie w miarę sprawnie w każdej opcji tak naprawdę. No i, i, i to jest też ciekawe, że tak naprawdę, tak jak powiedziałem, możemy iść w różne rzeczy, w różny, różną tą maszynkę do punktów sobie zrobić, ale i tak musimy jakby trzymać się tego, że mamy zachowany, um, mamy zachowany taki zdrowy balans pomiędzy tym, ile mamy pieniędzy, a co produkujemy.
Tak.
Nie, nie możemy pójść tylko, wiecie, w wysyłanie towarów, a olewamy kasę i nic nie budujemy. Trzeba się rozwijać szeroko, w sensie we wszystkich płaszczyznach, ale w jakimś konkretnym torze, więc to jest fajne.
Mhm.
Mi się to podoba. Jest...
I dwa dodatki moim zdaniem bardzo, bardzo, bardzo są fajne, ponieważ e, po kilku partiach w wersji podstawowej nie jestem znudzony, ale zaczynam mieszać i dodawać nowe budynki i zmieniać, a jakby aspekt z tymi czerwonymi szlachcicami w ogóle jest jakby kolejną warstwą tego, co ja muszę przemyśleć w tej grze i to też jest naprawdę ciekawe.
Mhm. Tak. Tak.
To nie jest gra bardzo prosta do wyjaśnienia. Nie mówię, że jest trudna, są trudniejsze gry ekonomiczne, ale trzeba, no jest tam dziesięć minut, które trzeba poświęcić na to, żeby zasady wytłumaczyć, prawda?
Mhm.
Bardzo dużo strategii, bardzo dużo różnorodności, pomimo tego, że każdy sobie to jest interakcja, naprawdę mm, nie dziwię się, że ta gra jest w czołówce gier na Board Game Geeku. Nie dziwię się, no.
Tak? A, no mówię, że jest, no tak.
Tak, więc e, ode mnie dostaje pięć na pięć, jako coś, no nie wiem, po, nie wiem, dla mnie to jest niezmienny klasyk wciąż.
Mhm. Tak. No ja myślę, że też dałbym pięć i myślę, że prędzej czy później ją sobie po prostu kupię.
I ciekawe jest to, że jakby Agricola też była takim klasykiem, uznawana za taki klasyk, ale mi Agricola po pewnym czasie się już przeszła, a ta gra nie, więc Puerto Rico e, można ją kupić w sklepie Wookiego.
Mhm. Mhm. A, a poprzednie wersje jak wyglądały tej gry?
Ja nie pamiętam takich szczegółów, naprawdę nie pamiętam. W sensie poprzednia edycja tej gry była brzydsza e, i nie miała dodatków tych dwóch, a co więcej wydawca planuje, nie wiem,
Autor K osiem, Kate, Kasia, Randka w kalambury.
czyli Kate. Mhm. A, że rzeczywiście Kasia. Rundka, ty nie, co się dzieje z tą?
Ty.
Matko, czy ja, ja nie potrafię czytać już.
To jest prawda, ostatnio już kilkukrotnie.
Rundka. Ostatnio złoty, no, nie wchodźmy.
Eee, rundka w kalambury. No dobra, no to co? Jedno hasło i e, ty coś pokazujesz, albo dobra, ja coś pokazuję, niech będzie.
Ale co, umawiamy się, że z tej gry dotyczącej, czy w ogóle, w ogóle szeroko?
Nie, w ogóle z życia, w ogóle szeroko. Poczekaj, kalambury, tak? Czyli co, że ja coś pokazuję, to są kalambury, czy nie?
Tak, ja muszę zgadnąć. Może grę planszową.
O, już wiem, dobra.
Kopać, no. Yy, uderzać, czyli sadzić? No to jest, a, w sensie niewolnik, tak? W sensie bicz. W sensie, no to jest ten, yy, młot, a rozpada się kilof, tak?
Mm, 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 mm.
Jakiś czy coś.
A, no ty jesteś...
No co, no walisz młotkiem w coś.
Mm.
Kroisz.
No co to jest?
No Łukasz, no ty musisz się bardziej postarać, no.
No nie młot i nie kilof, czyli co?
No. Nie młot i nie kilof, siekiera. Toporek. Okej. Odkopujesz, okej. Później bierzesz, wsadzasz tam coś. A, y, okej. Ścinasz drzewo i zakopujesz?
No, zakopać topór wojenny, co ty robisz, nie?
Matko jedyna, no ty, ja muszę wiedzieć, jaka to jest kategoria w ogóle.
A, stwierdziłem. A znaczy jaka jest kat- no, kategoria jest, kategoria jest kilof i odkopujesz drzewo.
Zakopać topór wojenny. Nie no, kategoria musi być, że przysłowie albo coś, no.
<laughs> Koniec, o matko jednak, koniec.